Co mówisz?
Cebult.
No. Ciekawe, co dzisiaj będziemy robić. Może mama nam wymyśli jakąś zabawę.
Mm.
Co?
No.
Jaką?
Nie wiem. Nie, może zamówimy McDonalda.
Hmm? <laughs> McDonalda byś chciała zamówić? Szybko, kto to?
Wow! Maszyna do slime'u! Zaraz wam wszystkim pokażę.
Co to jest? Maszyna do slime'ów? I co z tą maszyną się robi?
Chyba się myskuje slime.
Chyba się robi slime'a, tak? No to otwieraj. Panie i panowie, nasza nowa pralka. Co to jest za pralka? Proszę zobaczyć tutaj. Otwiera się? <gasps> Otwiera się. Nie ma prania? Żadnych skarpetek, nie ma nic?
Nie ma. Nie ma.
Nie ma? Dobra, to zamykamy. I co robimy dalej? Co z tym wszystkim się robi? Tu postawimy. To mamy taką pralkę, pustą butelkę i koszyczek na pranie, tak?
Hmm?
I co tu jeszcze mamy? Saszetkę z płynem. Zobaczcie, taka saszetka z płynem.
To jest długa.
Taka galaretka jakby, jakiś żel w środku, tak? Druga galaretka. Obydwie wyglądają tak samo. I takie kolorowe barwniki.
Naklejki.
Mhm.
Gazetka do zdobienia. I jakieś woreczki.
Naklejki. Uuu.
A teraz ponaklejam naklejki na butelki.
Czerwone. Na czerwone, tak? Mamy czerwony kolor.
Żółty na żółte, tak? No mamy żółty kolor. Super. I co teraz robimy znowu z tym slime'em?
Trzeba jego włożyć do pralki.
Wkładamy go do pralki. Zamykamy pralkę. Tak?
Teraz żółtym kolorem.
Ale chyba trzeba jeszcze co zrobić najpierw?
Po,
No trzeba co zrobić?
pogłaskać.
Pogłaskać? Nie, najpierw trzeba włączyć pralkę. Tutaj wlewamy kolory do środka. A tu nam się robi slime w środku.
A może można je pomiksować? A może można je razem pomiksować?
Dwa slimy ze sobą?
Hmm?
O, zobaczymy. Mi się wydaje, że ten slime już jest gotowy. Możemy wyłączyć nasz slajmopralkę? Jak my to nazwiemy?
Slime pralka.
Slajmopralka. Wow, i mamy inny kolor. Jaki to jest kolor? Dwa kolory nam wyszły, tak?
Mhm.
Jeden mamy taki, ciemny niebieski, a drugi mamy czerwonawy, taki pomarańczowy.
Czy dwunawy? Duży.
No super.
Ale miękkie.
To spróbuj teraz je zmiksować razem może. Miksujemy dwa kolory razem.
Zaraz jeszcze.
Pokaż palce. No, musimy powiedzieć oczywiście też naszym widzom, że nie używaliśmy czego?
Rękawiczek.
Rękawiczek, które były w opakowaniu.
Rękawiczki, które były w opakowaniu, wylądowały obok naszej zabawki i dlatego mamy jakie ręce?
Całe czerwone.
Całe czerwone, tak. A później, jak się skończysz bawić, to co robimy? Chowamy slajma do środka.
Chowamy klima.
Schowaj teraz ładnie. Chowamy slajma do naszego pudełka. Zamykamy pudełko. Odwrotnie chyba, wiesz? O tak. Zamykamy nasze pudełko i takiego slajma sobie możemy przechowywać na biurku, w szufladzie, w szafce. I jutro będzie tak samo mokry.
A tu możemy nawet tu włożyć nasze farby.
Farby tam można postawić. O, rzeczywiście, patrz, ja nawet nie wiedziałem o tym. No, można sobie postawić farby i taka slime pralka ląduje u nas na półeczce. I jutro będziemy robić znowu jakieś kolory, tak? Slimy.
Jak się wam spodobał nasz filmik, to dajcie łapki w górę. Pa, pa!